Hej, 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 z tej strony Adramos. No jak obiecałem, teraz czas na wielką bitwę. No, z tego co widzę, to chyba mamy przewagę. Ale sobie bym głowy uciąć nie dał, więc teraz no... Mamy pięć... Jest nas pięciu. Przyda im się każde wsparcie. Do ataku. Mamy teraz tylko, którzy to są nasi? E... Dobra, Dion. O, jednak mamy przewagę. Czas do ataku. No więc trzymajcie za mnie kciuki. Mam nadzieję, że tym razem nie będziecie musieli widzieć mojego poniża- mojej poniżającej porażki. Let's fuck some enemies. Okej. No ale ja mam lamerską czapeczkę. Tam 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 tam. O. A, deszarowie, dobra. Ty koleś. Sobie koleś długo nie pożył. A moi muszą zdobyć trochę doświadczenia, więc na odstrzał idą. Au. This is fight. Auć. Au, au. Au. Niezbyt dobrze się zaczyna. No, ale może być. Dobra. A więc tak. Koleś przeżył kolejne uderzenie. Może czas wyeliminować jakiegoś wodza albo coś w tym stylu. O, tu, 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 ty mnie kiedyś uderzyłeś. Dobra. Przyszła kolejna fala. Mamo, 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 mamo. A, ale fajnie dostał. No, ale fajnie ja dostałem. Au, au, au. E, wrócić po tarczę, czy lepiej walić? No wiecie co. Po, no, ale, ale fajne. Nie, sam nie wiedziałem.
Czas na Spartę, na piechotę. Tak więc Spartanie do ataku. O. Dobra. Tego nie przewidziałem. Wow, ale mnie laguje, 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 laguje. To są jedne z lepszych jednostek wrogów, więc mam marne szanse w pojedynkę. Szczególnie jeżeli mam jeszcze przewagę liczebną. Dobra. O, ale tego konika bym mógł zdjąć. Au. Ała. Dobra. Jak tam wyniki bitwy? Jakoś idzie. Dobra. Pokażę wam wyniki, jak zaraz będą. Dobra, takie są statystyki. Naszych trochę zginęło, ale wroga więcej. Jak widać, mamy więcej przewagi. Ale też my zostaliśmy potraktowani dosyć niemiło. Tak więc musimy poczekać chwilę na regenerację sił. Poczekamy, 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 poczekamy. Ile? Dobra. Jesteśmy już zdolni do wzięcia udziału w bitwie. Przeciwnika zostało... A, dobra. Jeszcze można na chwilę poczekać. O, już. Dobra. Czas... Ee, sto... Skąd się wzięło sto siedemnaście? Nagle. Czyżby przybyły jakieś posiłki? Chyba tak. O, kurczę. A przynajmniej to jest król. Dobra. Będziemy musieli poczekać, aż się całkowicie nam życie zregeneruje. Bo inaczej nie mamy szans. Dobra, to dołączyliśmy teraz do bitwy. Znowu po regeneracji. Patrzymy, znowu mamy przewagę. Może tym razem nam się uda nie umrzeć w pierwszych dziesięciu sekundach starcia. Zobaczymy, co, czy może nam się tym razem uda czegoś nie spierdolić, ale dobra. Czas na szarżę. Uwaga! O, how sweetaśnie. Sweet, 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 no sweet, no sweet. And it. Eee, mój konik chyba tego nie lubi. Ale to tylko mam takie chyba ja przeczucie. Łuk, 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 królestwo za łuk. Dobra. Lecimy trochę. Przynajmniej jednego zabijmy.
Dobra, bez komentarza, proszę bardzo. Proszę tego filmiku nie komentować. Za żadne skarby. Eee, co się dzieje? Mm, ale dobra. To może jak będziecie patrzyli, umilę wa-. O, dobra, teraz już możemy sobie spokojnie dednąć. W każdym razie, patrząc na to, jak ja będę lamił, to może posłuchacie tego, co wam trochę przynajmniej rozładuje emocje, że jak osiągnę liczbę kosmona-, y, kosmiczną liczbę widzów, to znaczy dziesięć sztuk, to wtedy wezmę i podbiję swój pierwszy zamek. Mam taką nadzieję, że będę mógł to zrobić wcześniej, więc liczę na was, że coraz więcej was będzie dołączało. Jakby co, to będę musiał założyć multikonto. O, to jest chyba szef. Bo taki trochę łysy, taki ten... Taki brzydki. O, dobra. <laughs> Fajnie, tu. Okej. Okej, który swój czy wróg? Swój czy wróg? To chyba był swój. O, wrogowie. No to teraz jeszcze raz. Trochę powyżej tego. I prosto, prosto w nich, prosto we w nich, prosto w nich. Uwaga. No, z całej szarży jednemu się udało, no to nawet całkiem niezły wynik. Dobra. Lecimy dalej. Fajne w Mount and Blade jest właśnie to, że bitwy wyglądają bardzo realistycznie. Bo tu każdy walczy jakby dla siebie, mało jest walk drużynowych. Niestety panuje to w takim razie harmider, ale przynajmniej jak wygląda, gdy, jak wygląda bitwa, gdy zderzą się dwa wojska. Otóż tak. O. A jak wygląda człowiek, kiedy się z nim zderzę? No najwyraźniej nic mu się nie stanie. Ale dobra. Uwaga. Jak to było w Simpsonach? Uwaga, uwaga. Level up. Dobra, jeszcze raz. Ach, głupia prędkość. Zastanawiam się tak, ile mój koń ma jeszcze H P? Ten na pewno już nie ma dużo H P. No widzę. czterysta dwanaście uderzeń, e, obrażeń. To jednak trochę jest. Jak wspominałem, z lańcy się naprawdę dużo. To jest jeszcze słaba lańca. Uwaga. Ech. Ile zostało wrogów? Wrogów zostało dziewiętnastu, nas jednego, sojuszników osiemnastu. No, wyrównane mniej więcej. Uwaga, uwaga, uwaga. Fatal Luck. Eee, Z, W, uwaga, uwaga, to się musi wczytać. Dobra, już. Próbowało uzupełnienia, więc musiał się dosyć dużo wczytać. To zawsze niestety tak laguje. Ach. Dobra.
Dobra. To nie wróży nic dobrego. Przynajmniej dla nas, którzy się akurat tutaj znajdujemy. O, miło. Chodź, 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 chodź. Chodź do Pawełka, chodź, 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 chodź. Dobra. This is it. No, patrz, jaki ze mnie jasnowic. Ale dobra, to już bez przesady. O, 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 o. <laughs> Pięknie to po prostu wyglądało. Czas na obusieczny miecz. I tarcza. Dobra. Eee... Dobra. Mam do wyboru. Walczyć, uciekać. Run or shot, run or shot. Both. Eee, mleko? Matko. <laughs> O, pomóżcie mi, pomóżcie mi, pomóżcie mi, dzięki. This is spam. And this is dead. Again. Cóż, no to znowu wam pokażę wyniki z bitwy. Okej, to są znowu wyniki. Został nam... No nie, jeszcze nam jeden został żołnierz ranny. Myśmy stracili nasi sojusznicy dwudziestu dwóch, a pięćdziesięciu sześciu, no to nawet trochę jest. Niestety znowu sytuacja taka, że musimy chwilę przeczekać, więc ta chwila minie nam w przyspieszonym tempie. Eee, właśnie jak widzieliście, nasi zaczęli uciekać, znaczy, że wygraliśmy. Znowu nie zdążyłem na koniec bitwy, znowu nie przypadło mi nic w łupach, ale nasz cel to było dogonienie tego kolesia, żeby mu oddać jego cztery tysiące sztuk złota. No cóż, trochę to dużo. Mhm. Dobra, no to teraz, jeśli się nie mylę, w questie chodzi o to, tak, mamy zebrać stąd podatki. Janon, Ja... Mhm, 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 mhm. O tu. Przy okazji, jak widzieliście, dużo razy umarłem z powodu... I moi żołnierze też nie dawali sobie rady. Więc teraz postanowiłem, że najwyższy czas na rekrutację wojsk. W tempie natychmiastowym. Daleko to nie jest, ale liczy się każda minuta, więc zobaczymy się na miejscu. Czas nie dogania nas, no ale właśnie nas dogonił. Znaleźliśmy się już w miejscu, no niestety to zostało splądrowane. Lecimy dalej. Kolejna wioska, może się udać kogoś zwerbować.
Mhm. Plan jest taki. Ton, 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 a potem to Janos. Mamy w końcu pięćdziesiąt dni. Trzech żołnierzy. Nasza armia znowu ma pięciu. O. Dzienny trening zakończony. W samą porę. Okej, a w tych miejscach, to obok czego się pojawiamy, tam można sobie właśnie mm, szkolić, y, trenować jednostki, dzięki czemu potem y, szybciej dostają doświadczenie.
Kogo ty to tak tłumaczysz?
Okej, sorry za małą wpadkę, ale już idę. Dobra, teraz lecimy dalej rekrutować. Może tu będą trzech. No, armia się pomału zbiera. Zaraz jeszcze sprawdzimy, jaki mamy... O, sześćdziesięciu dziewięciu w sumie możemy mieć członków drużyny. Na razie mamy czternastu. No, tak średnio. Dobra. Lecimy. No, nikt nie chce, szkoda, foch. Okej, no to w takim razie teraz lecimy zebrać ten podatek dla króla. Oj, oj, oj. Co tu mamy? Go to castle. O, dobra. Zbierzemy to podatkowanie. Fajnie, trochę na te pieniędzy zarabiamy. Tym, tym, klik. To jest taki piękny dźwięk, jak się monety przesypują. Klik, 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 klik. <laughs> Cóż, wybraliśmy opcję taką, że zbieramy więcej pieniędzy, ale niestety oni są mniej zadowoleni. Król za to na szczęście będzie nam wdzięczny, no i zrobimy sobie jego e, dozgonną wdzięczność, dzięki czemu możemy zrobić. Dobra. Idziemy. Oj, długo się to strasznie ten... Trzeci, no, trzecią noc, no nie. Ale ten dźwięk po prostu... Więcej takich misji ja chcę. Proszę. Klik, klik. <laughs> Niektórzy mnie nazwą świrem. Ja się po prostu uważam za kreatywnego.